Cały czas regularnie z tego laptopa korzystam i naprawdę jak na tak kompaktowy komputer wciąż radzi sobie zaskakująco dobrze. Nie tak dawno w pociągu zmontowałem na nim cały 15-minutowy film. Z nagraniami w 4K, korekcją kolorów, cyfrową stabilizacją i to wszystko na baterii, bo co bardzo ważne, MacBooki oferują dokładnie taką samą wydajność z ładowarką i bez. Nie mogę powiedzieć, że było to doświadczenie super komfortowe, bo nie było. 13-calowy ekran ma swoje ograniczenia, a większe i mniejsze spowolnienia się zdarzały, no ale udało się. Trzeba też powiedzieć, że bateria, jak to w MacBookach, jest absolutnie bezkonkurencyjna. Kiedy w 2022 roku kupowałem tego laptopa, trochę nie chciało mi się wierzyć w te opowieści o 10 czy nawet 12 godzinach pracy na jednym ładowaniu. Ale okazało się, że to naprawdę możliwe. Dzisiaj jest już trochę gorzej, bo po 4 latach użytkowania kondycja baterii wynosi 86%, ale wciąż nie jest źle, szczególnie na tle laptopów z Windowsem i tradycyjnymi procesorami w architekturze x86.